Całkowite zapotrzebowanie energetyczne. Co się na to składa? No na to się składa, jaki mamy styl życia, jaką mamy pracę, czy mamy fizyczną, czy pracę siedzącą, nawet to, w jakich warunkach siedzimy. Jeżeli tutaj siedzimy, jest tak ciepło, no to ta przemiana materii będzie wolniejsza. Jeżeli siedzimy w pomieszczeniu, w którym jest zimno, przemiana będzie szybsza. Jeżeli jesteśmy osobami, które lubią morsować, lubią chodzić na zewnątrz, to przemiana materii też będzie szybsza. Więc tutaj również. Przecież typowa dietetyka w ogóle nie bierze pod uwagę tego, jaki mamy styl życia, w jakich warunkach my pracujemy. Wskaźniki aktywności. To też możemy przecież, jak przyjdziemy do typowego dietetyka, czy ktoś studiował dietetykę, to widzi, że tam mamy tam 1,2, 1,4, 1,6, 1,8, nawet 2,0. Jeżeli ja sobie myślę, trenuję crossfit, to ja jestem mega aktywną osobą, czyli ja sobie powinnam swoją kaloryczność diety pomnożyć razy 2. No to osiągnę jakieś ilości typu 4000 kalorii. Czy to na mnie zadziała, czy nie? No oczywiście, że nie, bo przecież organizm ma zdolności adaptacyjne. Tak? Kto będzie spalał więcej kalorii? Osoba, która postanowiła, że od dzisiaj biega maratony, czy osoba, która biega maraton od 5 lat? Ta, która postanowiła, że od dzisiaj zacznie, tak? Czyli jeżeli my coś zaczynamy, coś jest dla nas nowe, to dla naszego organizmu jest to dużo większy wydatek. Dlatego weźmy pod uwagę, że ktoś może być bardzo aktywny, ale on jest do tego zaadaptowany. Inaczej nie mielibyśmy otyłych instruktorów fitness. A jednak jest to coraz większy problem. Trenerzy fitness czy trenerzy personalni coraz częściej mają problemy z tkanką tłuszczową. Dlaczego? Bo mamy do czynienia ze stanami zapalnymi. Nadmierna aktywność fizyczna, przebywanie w pomieszczeniach cały dzień. Jeżeli siedzicie tutaj, no mamy okna, tak? Ale przecież czasami w biurze nie mamy. Jak ktoś pracuje w centrum handlowym, to tam w ogóle nie ma dostępu do światła. I później jeszcze usłyszał, że on musi wykonać trening. Z tego centrum leci do fitness klubu. No teraz kluby są już 24 godziny na dobę nawet czynne, tak? Więc musi wykonać jednostkę treningową. To dla tego organizmu jest coś dobrego czy coś złego? Złego niestety, dlatego że idziesz z zamkniętego pomieszczenia znowu do zamkniętego pomieszczenia, a poza tym ćwiczysz wieczorem, wtedy kiedy naturalnie twój kortyzol powinien spadać. To jest hormon, który cię będzie usypiać, kiedy spada. Zaczyna się wydzielać co? Melatonina. Melatonina jest hormonem, który działa antyoksydacyjnie, zmniejsza stan zapalny. Więc do tego sobie jeszcze wszystkie oczywiście dojdziemy, także to jest tylko taki wstęp. Chcę Wam pokazać, dlaczego liczenie kalorii się nie sprawdza, ponieważ typowa wiedza dotycząca liczenia kalorii niestety nie bierze tego wszystkiego pod uwagę. Nie bierze pod uwagę tego, jaki my mamy dzisiaj styl życia. Szybko, dużo, oczekiwania są takie, że my wykonamy pracę ponad naszą miarę, kosztem snu. Kosztem snu odbywa się również aktywność, no bo trzeba wykonać jednostkę treningową, bo przecież zewsząd słyszymy, jedz mniej, ruszaj się więcej, idź na trening, trenuj tak, że dopóki nie padniesz, to nie możesz wyjść z sali, co oczywiście również nie jest dobre. Mamy też modę na maratony, wiele osób biega triatlony, maratony.
No niestety, to jest również często powód stanów zapalnych. Stąd też osoby aktywne fizycznie często mają problem z tkanką tłuszczową. No i to jest największy ból. Jeżeli ja trenerowi czy instruktorce fitness mówię, przestań ćwiczyć, a schudniesz, no to nie wierzę. No bo jak? Skoro wszyscy mówią, że ja mam ćwiczyć i wtedy schudnę, no przecież są wskaźniki aktywności, które jak pomnożę, to widać przecież ewidentnie, że mam duży wydatek energetyczny, muszę schudnąć. Ale to nie działa, to działa zupełnie odwrotnie. Co się stanie, jeżeli ty masz duży wydatek energetyczny, a spożyjesz nieodpowiedni pokarm? Spowolni przemiana materii. I teraz, czy kalorie się liczą? Czy ma znaczenie, że ty zjadłeś 2000 kalorii? Jutro na wykładzie będę miała takie porównanie do papieru toaletowego. Czym jest papier toaletowy? Celulozą. Czym jest błonnik? Po części również. Czy człowiek trawi celulozę? Nie. No, a wielu sportowców jednak wybiera pełnoziarniste zboża, ciemny ryż, sporo błonnika, czyli co jemy? Jemy pokarm czy nie? Nie. Jemy coś, co przeleci przez nasz organizm. I teraz jeżeli ja sobie z tego super pokarmu wyliczę 2000 kalorii, które jest potrzebne mojemu organizmowi, i mam drugie 2000 kalorii, które nie zawiera tych substancji antyodżywczych, tej celulozy i tak dalej, tych substancji jest mnóstwo, to z którego organizm więcej wyciągnie? Z tego, gdzie jest papier toaletowy, czy z tego, gdzie nie ma? Przecież niektórzy jedzą 2000 kalorii tylko z produktów, które się nie wchłaniają. Mamy teraz produkty zero, tłuszcz bez tłuszczu, kalorie bez kalorii, produkty, które zostały przygotowane tak, że mają pierwszy składnik celuloza, drugi składnik aromat. I to udaje nam produkt. Niestety to, co jest w sklepie, również często udaje produkt. Kiedyś były takie badania zrobione na zupce chińskiej. Ktoś zjadł zupkę chińską z makaronem i połknął kamerę. I okazało się, że ten makaron się nie strawił. To nie ma znaczenia, ile kalorii zjecie. Ważne jest, czy wasz organizm w ogóle to strawi. I teraz, jeżeli ty dużo ćwiczysz i jesz żywność, która w ogóle się nie wchłonie, ona po prostu przeleci przez twój organizm, to tak jakbyś nie jadł. To jakie to ma znaczenie, że zjadłeś kalorie? Po prostu nie zjadłeś, tylko to przeleciało przez twój organizm. Co się dzieje, jeżeli jest niedobór składników pokarmowych, a aktywności jest dużo? Spowolni przemiana materii, to jest pierwsza rzecz, czyli spowolni konwersja na przykład hormonów tarczycy, nieaktywnych w aktywne. Czyli to jest to taka sytuacja, dlaczego masz objawy niedoczynności tarczycy, kiedy twoja tarczyca pracuje dobrze? Lekarz co sprawdza? TSH tylko. A czy sprawdza FT4 i FT3 konwersję? Już nie. No oczywiście do tego, że ty jesz żywność, którą twój organizm nie rozpoznaje, nie może strawić, wchodzą jeszcze stany zapalne. No bo jeżeli nie może tego strawić, to co się z tym dzieje?
Gnije, fermentuje. Pytanie, kto w dzisiejszych czasach nie ma problemu z jelitami? Wiele osób powie, ja nie mam, ale często jest tak, że my w ogóle nie zauważamy, że mamy te problemy, bo od dziecka je mamy i każdy tak ma, tak? Wzdęcia, gaza to normalna rzecz. To nie jest normalna rzecz. Jeżeli przelewa ci się w jelitach, jeżeli masz zgagę, jeżeli masz wzdęcia, to nie jest normalne. To znaczy, że twój organizm nie toleruje pokarmu i ten pokarm będzie wywołać stan zapalny. Dlatego liczenie kalorii nie ma sensu, nie ma znaczenia. Ważna jest gęstość odżywcza, biodostępność, jakość pokarmu, połączenia tego pokarmu i nawet pora, o której jesz określone posiłki, bo jeżeli wieczorem zjesz większą ilość białka, na przykład mięso, a ono się ma trawić 4 godziny, to ty idąc spać przerywasz proces trawienia i to mięso po prostu będzie zalegało, tak? Więc tutaj bardzo istotne jest również często ustawienie sobie tych posiłków w określony sposób. No, subiektywne odczucie ciężkości wysiłku, to już powiedziałam. Hormony też bardzo istotna sprawa, choroby autoimmunizacyjne. No, dzisiejsze czasy niestety są tragiczne. Mówi się, że nie ma osób zdrowych, są tylko takie, które nie są zdiagnozowane. I choroby autoimmunizacyjne, no to jest bardzo duży temat. One mogą mieć podłoże genetyczne, ale może mieć predyspozycję, to nie znaczy, że każdy zachoruje. Stan zapalny może wywołać chorobę autoimmunizacyjną, infekcja, pasożyty, to, że jesz pokarm, którego nie tolerujesz, wzdęcia. A każda osoba, która ma chorobę autoimmunizacyjną, każda będzie miała insulinooporność. Tak? To jest bardzo ważne. Myśmy mówili, ja też w tamtym roku, czy tam 2 lata temu jeszcze mówiłam, że insulinooporność równa się nadmiar węglowodanów. Jak jesz za dużo węglowodanów, masz insulinooporność. No to jest związane z pewnymi mechanizmami. Ale już dzisiaj wiemy, że choroba autoimmunizacyjna czy stan zapalny w organizmie, one są często powiązane ze sobą, to jest insulinooporność. Co to jest insulinooporność? To jest sytuacja, w której twoje tkanki reagują nieadekwatnie, czyli wydziela ci się dużo insuliny albo masz hipoglikemię. Hipoglikemia to jest taki stan, że chce ci się jeść, chce ci się spać, jeszcze sobie do tego dojdziemy. Natomiast jeżeli masz insulinę na wysokim poziomie, to co zostaje zablokowane? Dokładnie, spalanie tkanki tłuszczowej nie następuje. Więc dopóki nie poradzisz sobie z chorobą autoimmunizacyjną, z infekcją, ze stanem zapalnym, a znalezienie jego to jest bardzo szeroki wachlarz i to jest czasami szukanie igły w stogu siana dosłownie. Czasami pacjenci niestety w tej sytuacji gdzieś po drodze się wysypują, bo mówią, no tak, no nie udało się znaleźć kiepski dietetyk, tak, albo kiepski diagnosta czy kiepski lekarz. Diagnostyka jest bardzo droga, no bo tych badań trzeba mnóstwo zrobić, albo działamy czasami na zasadzie takim po omacku. Ja Wam dzisiaj podam kilka takich sposobów, co wyeliminować, żeby zwiększyć swoje szanse na pozbycie się właśnie tych stanów zapalnych.
Dobrze. Jeżeli chodzi o to liczenie kalorii, to tutaj na Ajwen TV jest taki specjalny, dedykowany webinar, dlaczego liczenie kalorii nie sprawdza się. Pamiętajmy o tym, że osoby o niższym poziomie tkanki tłuszczowej, a wyższej ilości mięśni będą miały tą przemianę materii najczęściej większą. Jaki ktoś ma skład ciała, to my jesteśmy w stanie się zorientować, jak stanie na taki zwany analizator składu ciała, który bada bioimpedancję, czyli ile prądu wyszło, ile wróciło. Ktoś sobie robił taką analizę składu ciała? I czasami stajemy na ten analizator i mamy nie to, co byśmy sobie wyobrażali, nie? Że tam powinno być. No jak tam mężczyźni mają mięśnie, stają i się okazuje, że ale sporo tkanki tłuszczowej. Pomimo tego, że ćwiczy, to i tak tej suchej masy mięśniowej nie jest tyle, ile by sobie wyobrażał, że jest. Z kobietami często jest tak, że jak stanie na analizator składu ciała, to sobie myśli tak, no ja ćwiczę z trenerem personalnym 3 razy w tygodniu, stosuję dietę, mam super rozpisaną i po prostu staję na analizator i nie widać, że mam mięśnie. Niestety u osób, które mają jakiś stan zapalny, mają insulinooporność, najczęściej pojawia nadmiar tkanki tłuszczowej w stosunku do masy. I teraz możemy mieć dwie 50-kilowe kobiety. Jedna będzie otyła, druga będzie szczupła. Dlaczego? Dlatego, że proporcje tkanki tłuszczowej do masy mięśniowej będą różne. I osoby, które mają chorobę autoimmunizacyjną, stan zapalny, insulinooporność, jak się tak dotknie, to są takie miękkie, jak poduszka. Tak? Takie przyjemne, ale właśnie, skąd tyle tkanki tłuszczowej, a tak mało mięśni? Dlatego, że insulinooporność potrafi działać selektywnie, czyli ona potrafi blokować receptory insulinowe na komórkach mięśniowych. I teraz jak ci trener powie, ćwicz więcej i odżywiaj się po posiłku, spożyj sobie jakiś tam shake z białkiem, albo jakiś karbo, albo jeszcze coś innego, to jaki jest efekt? Pójdzie w mięśnie czy nie? Jeżeli receptory na mięśniach zablokowały się, co robią sportowcy? Po treningu spożywają posiłki, które mają za zadanie podnieść poziom insuliny, żeby odżywić pracujące mięśnie. To jeżeli ty masz zablokowane receptory na mięśniach, na komórkach mięśniowych i one nie działają na insulinę, to gdzie pójdzie wszystko, co spożyłeś po treningu? Oczywiście w tkankę tłuszczową. Czyli jak mięsień był niedożywiony, tak dalej jest, a aktywność fizyczna spowodowała jeszcze stan zapalny. Dlatego, że mięsień niedożywiony co robi? Obumiera. Są też, wiele osób ma atrofię mięśni. Poza tym pojawiają się też takie prozapalne czynniki, które te mięśnie niestety degradują. Dlatego czasami niećwiczenie powoduje odbudowanie masy mięśniowej, a ćwiczenie jej redukcję. To są trudne sytuacje. Łatwo to sprawdzić wtedy właśnie, kiedy regularnie się badamy na analizatorze. Jeżeli widzisz, że pomimo treningu, odżywiania twojej mięśni jest cały czas tyle samo albo coraz mniej, to przestań ćwiczyć. Zacznij chodzić na spacery, wyjdź na świeże powietrze, to ci na pewno zdecydowanie lepiej zrobi.
To, co jeszcze będzie miało wpływ na nasze możliwości ewentualnie schudnięcia, no to jest też wysycenie organizmu składnikami odżywczymi. No przecież jeżeli od dawna twój organizm niedobrze wchłania, być może masz pasożyty, być może masz problem z kosmkami jelitowymi, a może masz jakieś nietolerancje pokarmowe, to twój organizm będzie niedożywiony. Wydaje się, że w dzisiejszych czasach nie da się nie brać suplementów. No takie mamy niestety, taką mamy sytuację, że nasz organizm często nie wchłania, czyli ty jesz, a twój organizm wiele rzeczy wydala. Hormony tarczycy, konwersja, kortyzol, insulina, leptyna, leptynooporność, nietolerancje pokarmowe, zaburzenia flory jelitowej, jakieś choroby, które współistnieją. Często sobie nie zdajemy sprawy, że mamy jakąś chorobę, czy mamy stan zapalny w organizmie. Pytanie, kto z Was jest pewien, że ma zdrowe zęby? Nikt? Też miałam taką koleżankę, która była pewna, że ma zdrowe zęby, natomiast co chwilę pojawiały jej się różne inne nowe choroby, różne objawy. Przypomniało jej się, że miała leczenie kanałowe jedynki. Lekarz powiedział, że jest wszystko w porządku, nie ma żadnego stanu zapalnego, absolutnie tutaj się myli. Zrobiła sobie tomografię. Okazało się, że podczas leczenia kanałowego został przebity ten kanał i cały czas bakterie dostawały się do organizmu, co spowodowało u niej rozwój bardzo poważnych chorób, w tym właśnie choroby autoimmunizacyjnej i docelowo nowotworu. Ona tego zęba postanowiła usunąć. Kazano jej dostarczyć zaświadczenie od psychiatry, że jest zdrowa umysłowo, że chce sobie coś takiego zrobić, ponieważ żaden stomatolog nie chciał jej tego wykonać, bo ząb jest według nich zdrowy. Po usunięciu zęba wszystkie problemy się skończyły. Więc tu widać, jak bardzo intensywnie stan zapalny oddziałuje na nas. Słuchajcie, przecież u mężczyzn wiemy o tym, że zepsute zęby są powiązane z zawałami serca. Dlaczego? No bo właśnie to jest cały czas ten stan zapalny. A poza tym mało kto sprawdza na przykład poziom homocysteiny, która może mówić nam o tym, jak organizm potrafi detoksykować. Homocysteina jest takim wskaźnikiem umiejętności detoksykacji. Jeżeli ona jest podwyższona powyżej 7, może to oznaczać, że twój organizm nie detoksykuje. Dlaczego? No bo może mieć na przykład uszkodzony gen MTHFR. No to już takie trudniejsze rzeczy. Ale jednak wiele osób go ma i wiele osób ma tą homocysteinę podwyższoną. I później tak, idzie facet do lekarza, dowiaduje się, że zaraz będzie miał zawał serca, bo ma wysoki cholesterol. To jest prawda? Nie, bo wysoki cholesterol ma dlatego, że ma stan zapalny. Cholesterol jest antyoksydantem, cholesterol próbuje naprawić. Ale nikt nie sprawdził mu homocysteiny i nie sprawdził, czy nie trzeba by było pobudzić funkcji detoksykujących, wprowadzić specjalne suplementy, specjalną dietę i tak dalej, a przede wszystkim znaleźć źródło stanu zapalnego. Pytanie, gdzie go szukać? Stan zapalny może wynikać z nietolerancji pokarmowych, z nadmiaru kortyzolu, z niedoboru insuliny, z nadmiaru insuliny, z nadmiaru homocysteiny, ze źle pracujących nadnerczy, z nietolerancji pokarmowych, z dysbiozy jelitowej, z przerostu bakterii patologicznych w jelitach.
To nie jest takie proste, dlatego w dzisiejszych czasach powiedzenie komuś, słuchaj, jedz mniej, a wtedy schudniesz, albo jedz połowę, to absolutnie nie działa. Ja na takie słowa w ogóle już teraz nie reaguję, ale zobaczcie, jak czasami ktoś z dużą trudnością próbuje się odchudzić i ktoś mu tam dolutuje, nie? No to nie jedz tyle, będziesz szczuplejszą osobą. No a ty już po prostu jesz 4 liście sałaty, a mimo wszystko jest coraz gorzej. No i na tej sałacie niestety też nie musi być wcale dobrze, bo może się okazać, że sałata jest czymś pryskana i dodatkowo spożywasz ogromne ilości substancji chemicznych, a twój organizm nie potrafi się oczyszczać, albo jesz po prostu za mało.